Cześć, ludzie kochane. Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale Marek Sawicki podał się do dymisji. Właśnie, po co ja te głupoty gadam? Po co? Więc jak wklejałem apel o Madzi z Sosnowca, o Szymku z Cieszyna, to mi ktoś napisał, który kanał otworzę w telewizji, to mówią tylko Madzia, matka Madzi, mówią Szymek, matka Szymka, a nikt nie mówi o polityce, o gospodarce. No to kurczę, ludzie, no co jest ważniejsze? Znaleźć kogoś zaginionego, czy poszukiwać morderców jakichś, czy słuchać pierdoły, tak jak teraz każdy kanał, co otworzę w telewizji, czy w internecie, Marek Sawicki podał się do dymisji. No kurde, ludzie, to co, ja mam się powiesić, bo Marek Sawicki podał się do dymisji? Oceńcie sami, co jest ważniejsze. Ja tylko to powiedziałem pół żartem, pół serio, a wy będziecie wiedzieć, co robić. Dobra, trzymcie się. Udanego dnia wam życzę. Cześć.